To temat, który rozpala francuskich polityków. Podatek Zucmana. Propozycja polega na ustanowieniu nowego podatku od bardzo bogatych. Zasada jest prosta: zmusić ultrabogatych do płacenia co roku dwóch procent całkowitej wartości ich majątku. Dla jego promotorów to narzędzie sprawiedliwości podatkowej ma wiele zalet w czasach rygoru budżetowego.
Uh, the first one is that it's a very popular measure. So like the latest poll that I've seen, I think, uh, placed it at like an approval rate of like eighty-six percent across the population and also importantly across the political spectrum. Um, the second thing is, is that it does respond to a problem. So the problem being the ultra rich pay less.
Według ekonomisty Gabriela Zucmana, który wpadł na ten pomysł, program ten umożliwiłby pokrycie części deficytu Francji bez dokonywania głębokich cięć budżetowych.
Income tax is
Podatek mógłby przynieść francuskiemu rządowi około dwudziestu miliardów euro.
measure.
Skumulowany efekt na poziomie Unii Europejskiej byłby jeszcze większy, ponieważ szacuje się, że taki podatek przyniósłby państwom członkowskim sześćdziesiąt siedem miliardów euro, ale inni ekonomiści są zdziwieni tymi liczbami.
On n'arrivera pas à vingt milliards, hein, ça, ça j'y crois absolument pas. Alors certaines, euh, certaines estimations arrivent plutôt à cinq milliards, mais moi je me pose même des questions. Je pense qu'il est même possible que ça ne rapporte rien. Parce qu'il y a, comme je le disais, il y a une dynamique d'ajustement du comportement qui est souvent très sous-estimée par les économistes, qui font que les, les, les personnes ne se laissent pas faire. Il y a des, il y a des euh, stratégies qui sont utilisées pour essayer d'éviter cet impôt-là.
W Europie Hiszpania od trzech lat stosuje podatek solidarnościowy od dużych fortun. Norwegia i Szwajcaria również stosują podatek od bardzo wysokich dochodów, ale te dwa kraje mają szczególnie wysokie zasoby finansowe. Częściowe opodatkowanie ultrabogatych stosuje się we Francji, Belgii, Holandii i Włoszech. Tam opodatkowuje się bardzo konkretne aktywa.